W dzisiejszym odcinku naszego cyklu Podróży Bohatera, Podróży Bohaterki będziemy zajmować się kartą jeden, Mag, Magician po angielsku. Karta, która w najbardziej popularnej chyba talii Rider-Waite-Smith wygląda w taki sposób. Pewnie wiele osób kojarzy, dlatego że wszystkie w zasadzie, albo większość talii współczesnych bazuje bardzo na, na, na tym zaprojektowanym przez Pamelę Colman Smith obrazku maga. Mag w, kart- w talii Thotha wygląda w taki sposób, reprezentuje tutaj bardzo silnie Merkurego, a w klasycznej, jeszcze bardziej klasycznej niż Rider-Waite-Smith talii, czyli w tarocie marsylskim, tarot wygląda, przepraszam, mag wygląda w ten sposób. I jeszcze jeden mój ulubiony mag muszę Wam koniecznie pokazać w Druidcraft Tarot, ale wszystkie te karty, może troszkę mniej w, w, w tarocie marsylskim, pokazują archetyp tworzenia, świadomości. O ile y, głupiec, czyli karta zero, to jest y, sytuacja, kiedy y, jeszcze nie ma kształtu, y, nie ma y, planu, nie ma wizji jakby drogi. Głupiec istnieje poza czasem, poza miejscem, y, w oderwaniu od y, jakby rzeczywistości. O tyle karta magika, karta jeden, to jest karta początku drogi bohatera. Mag wychodzi na scenę, tak mi się kojarzy zawsze, jak z nią medytuję, i mówi: jestem, oto ja. Mag ma wizję, do czego zmierza, zna swoje talenty, zna swoje moce reprezentowane tutaj przez insygnia, które leżą na jego, sto- na jego stole. Ma ideę, ma pomysł, ale też wie, jak wdrożyć go w życie. Więc jak to się ma do naszej podróży bohatera, do całego naszego cyklu? No to jest ten moment, kiedy zadajemy sobie pytanie, co jest wyjątkowe we mnie. Zadajemy sobie pytanie o to, czy mam odwagę pójść za tym, czy mam odwagę pokazać światu to, co jest we mnie wyjątkowe. Czy mam odwagę stanąć w sobie. Po jungowsku, bo prowadzi nas tutaj w tym cyklu um, książka um, Jung and Tarot i, e, i studiowanie e, archetypów. Podróż bohatera jest również rozumiana, o czym mówię, o czym mówiłam też wcześniej, rozumiana jako cykl, taka metaforyczna podróż do pełni siebie. Ten mag jest właśnie początkiem. Nie głupiec. W wielu, w wielu sytuacjach słyszę, że, że głupiec to jest początek podróży. Głupiec to jest zero. Zero to nie jest liczba. Zero jest bez kształtu, znaczy ma kształt, ale jest, jest, nie ma tej właściwości. Jeden wychodzi i mówi: zaczynam. Zaczynam tę podróż. Głupiec może, może się pojawić na każdym etapie tej podróży. On jest bardzo nam potrzebny, ale to nie jest jeszcze początek. On jeszcze nie ma kształtu. Mag ma świadomość, kim jest, czego, chce, czego pragnie, do czego zmierza, jakie ma moce. To jest właśnie pytanie, które zadaje sobie mm, bohater, bohaterka tej podróży na początku. Mm, jaka jest moja droga, dokąd zmierzam, jakie są moje zasoby, jakie są moje talenty. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej podróży bohatera, cały czas możesz to zrobić. Skontaktuj się ze mną na, przez maila na Instytut Tarota razem pisane małpa gmail kropka com. Możesz też skontaktować się tutaj na YouTubie albo przez inne media społecznościowe Instytut Tarota, na Facebooku, na Instagramie. Cykl będzie trwał aż do lipca. Co tydzień spotykamy się z jedną kartą, z jednym archetypem, oglądamy go w sobie i wspólnie podróżujemy, szukając naszego sensu, szukając tego powołania, celu, tego um, głównych, tych, tych dużych odpowiedzi na te duże pytania. Zapraszam.